Witam Państwa w Zielonych Drzwiach. Dzisiaj porozmawiamy o takich no, nieoczywistych aktywnościach ludzi niewidomych oraz o tym, czego mogą dokonać dzięki integracji, kooperacji z ludźmi, którzy widzą.
Dokręcam, dokręcam ręką, póki opór poczuję. I teraz biorę ściągacz, żeby gwintu nie urwać przy ściąganiu. I zdjęta korba jest. Rozebrać rower, złożyć, naprawić coś, przerabiałem go sam, także z tym nie mam problemu. Wszystkiego się sam nauczyłem. I tu nawet widać jest w tym miejscu blacha, która podpiera, bo to się przeginało, no to tu blachą podparłem. Ja miałem problem od urodzenia ze wzrokiem, bo miałem też wady wrodzone, bo mam rodziców niewidomych. Natomiast całkowicie straciłem wzrok, jak miałem 17 lat, a tak mi się stopniowo pogarszało.
Straciłem wzrok już w wieku 21 lat. I też musiałem się szybko przestawić, szybko przystosować, bo rozpaczać nad sobą, usiąść się i rozpaczać to nic nie daje, aby się pogłębia.
I teraz spróbujemy zapiąć hamulec, nawet się udało. Wykręcam napinacz i pancerz się robi dłuższy, a linka się robi krótsza. I wtedy szybciej łapie hamulec. Od dawna chciałem jeździć rowerem, nie? Natomiast szukałem przez dużo lat osób chętnych, dzwoniłem po rozmaitych fundacjach, klubach kolarskich dla niewidomych, no ale niestety nikt mi nie udzielił pomocy żadnej, nie? Dopiero jak w internecie się trochę szumu zrobiło, no to zaczęli ludzie się jakoś mną interesować.
Na Karola natrafiłem przez post dodany po prostu. No i mnie zaciekawił i napisałem do niego.
Zacząłem z nim jeździć parę razy, tam się przejechałem, no to takie, robiliśmy trasy po 50 kilometrów.
Nie dba o to, że nie widzi, że tego na pewno utrudnia to mu, ale daje sobie radę.
Rower ma bardziej zadbany niż niektóre osoby widzące. Ja byłem właśnie w szoku, jak to po raz pierwszy zobaczyłem. Inni mogą brać przykład z jego roweru.
Także rower mam przygotowany na trasę kolejną. Jak jadę rowerem, to czuję otaczającą przyrodę, słyszę na przykład, że jadę przez las, przez jakieś tam koło jeziora, strumyk słyszę, świerszcze i tak dalej, nie? Natomiast jak przejadę te 90 kilometrów czy 70, to jakaś satysfakcja jest, że tyle przejechałem.
Karol jest świetnym kompanem, bo jest, no jeździ dosyć mocno na rowerze. No trzeba mieć też sporo siły, żeby z nim jeździć.
To się jedzie jak na zwykłym rowerze. Troszeczkę trzeba wiedzieć, że on ma dłuższą drogę.